Dobra, wiem, że dostanę wpierdola, ale opowiedz troszkę o tej muszce. <clears throat> Z tą taką za długą jeżynką. Tutaj, o.
To nie jest za duża jeżynka.
Nie jest za duża jeżynka, tylko...
To jest imitacja flaków owada.
Aha, to jest imitacja flaków. A od kiedy flaki wychodzą od głowy? Myślę, że bardziej powinieneś to zaakcentować, robiąc to od strony brzuszka.
Ale nie, to... Ale po prostu ona się, płynąc ta mucha, uderzyła się o kamień, tu jej pękło i wyszło jej takie coś.
Aha.
I ryba o tym wie.
Aha, rozumiem.
A, a jak nie zapnie ci się zahaczyk ryba, to zapląta ci się o tą nitkę.
Aha.
Zębem.
O kurde.
Widzisz?
Takie myki.
No.
No, widzę, że lata twoje.
Rumuńska szkoła wędkarstwa.
No dobrze.
Znowu tego nikomu nie, nie, nie mów, bo ja nad tym pracowałem dwadzieścia jeden lat.
Dobra, dobra, okej. A mogę ją zatrzymać?
Ale mam taką tylko jedną.
Aha, no.
Chyba że ci rozpruję twoją.
Postaram się <laughs> postaram się skopiować. Dobra.
<laughs> Bez rozdawania.
Okej.
Ale ci nie dam. Patrzcie. Dobra, masz ostrość?
Okay. Aha.
To mam taką muchę. To jest tak zwana przegryziona glajcha.
Aha.
Widzisz?
Czyli taka chora glajcha, taka, którą coś zaatakowało i pstrąg widzi.
Chora, cho... Tak, przerzuta, przerzuta.
Aha, przerzutaj. Pstrąg widzi, albo lipień widzi, że ona jest chora i że ona nie ucieknie przed nim i to jest taki um, łatwy kąsek, nie odpłynie.
Ta glajcha przed nim nie ucieknie, nie odpłynie. Tak.
Rozumiem, rozumiem.
I popatrzcie, tu jest specjalnie główka tu drapana, żeby refleksy słoneczne były odbijane w drugą stronę.
Aha.
Bo jak on jej nie zobaczy, to po prostu go to oślepi.
Aha.
I ja wtedy pomyślę, że to jest prawdziwa cała glajcha, nie?
Aha.
Bo się mu tak mieni w oczach. I one to jedzą.
Rozumiem. Rozumiem. Kurde, nigdy bym nie wpadł na coś takiego. Fantastyczne pomysły masz. Naprawdę.
To, to nie jest mój pomysł, to mi go sprzedał mój bardzo dobry znajomy przyjaciel, który <laughs> produkuje takie gumki, co pękają, i on mówi, że to jest najlepsze.
E, a, aha, i one są zawsze na promocji.
Tak.
Aha, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
To jest światowa marka.
Rozumiem.
Wędkarz znany w Polsce.
Rozumiem. Tam, no widziałem tam te muchy na O L X-ie po złoty pięćdziesiąt.
Za dziesięć.
<laughs> Tak. Dobra.
Dobra, ale już schodzę, bo, bo mam jedną.
Okej, idziemy. No tak, tak, żebyś nie zgubił.